Yo, siemanko, tutaj oczywiście CiociaGienia. Witam nas, was na kolejnym odcinku, znaczy pierwszym odcinku z Brawl Stars. Wiem, że Brawl Stars jest dość popularną grą, więc stwierdziłem, że zacznę w nią grać. Bardzo mi się spodobało, więc zacząłem kontynuować i tak zaczęła się moja Brawl Starsowa historia. Jako pierwszy tryb myślę, że weźmiemy eliminację, ponieważ bardzo lubię grać, jest dla mnie wygodna. Bardzo jest fajna, bardzo fajne są w niej animacje i bardzo fajnie jest zrobiona. Od razu, moja technika jest taka, żeby najpierw pozbierać te Power Cubesy, które są bliżej mnie, bo nie będę chodził po całej mapie, żeby pozbierać Power Cubesy, tylko pójdę po tego tu. Załatwimy sobie tego Bu. Weźmiemy jeszcze tego, no i nawalamy w tego, tego bocika. Widzimy. Tutaj, no i teraz tego Bu. Wypadałoby jakoś tam troszkę go porozwalać, bo Barley już leży. Widzicie, jak jest w życiu. Ciężko. Dobra, ja wygrywam, więc bardzo się cieszę. Słabe jest to, że na tym bocie nie, nie ładuje się ult. To jest bardzo słabe. Gdyby się ładował, to by była dużo łatwiejsza rozgrywka i myślę, że więcej osób by grało w Brawl Stars. Tutaj sobie rzucimy na tego bota nasze T N T bądź na ludzi. O, tutaj Tick. O, Piper. Bardzo bym chciał mieć Piper. Jest tak fajny brawler, bo Piper bije bardzo dużo. Nie ma może za dużo H P i nie jest za szybka, ale naprawdę bije to na kozacko. Tutaj mamy tego Tika, który tak nam przeszkadzał, ale niestety. Uuu, tutaj dla mnie jest coś bardzo fajnego, bo tego Barleya bijemy, ale o, Piper ma te wszystkie pointsy, no to nie ma szans już z nią. Z tą Piper nikt już nie ma szans. O, no i bijemy w bocika. Tak. Powie. Tutaj trzeba zrobić zagranie. Tak trzymaj. Nie jestem jakoś załamany. Bo bot nie ma już tak mało procent. O, tutaj od razu PowerPoint. Czy tam Power... Ja nie pamiętam, jak to się nazywało aż. Kurde, Piperka, no.
Zaczął.
Zaraz będzie prawdopodobnie tak, że zaproszę Surykatka na odcinek. Tylko muszę go dodać do Friendsów. W trakcie dodawania go do Friendsów będzie małe cięcie. No, oglądając ten kanał raczej nie będziecie tracić, tylko zyskiwać, bo ja nie, nie oczekuję jakoś od was, że będziecie mnie subskrybować, że taki wiecie, że kozak, że sub, subskrypcje, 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 tylko liczę, że po prostu będziecie mi pomagać w rozgrywkach. Surykatek ma słabe konto, bo przed sekundą pobrał Brawl Stars, także od niego też nie oczekujcie żadnych tutaj bycia pro. No i cięcie będzie za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, cięcie. Teraz.